Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Quiero, baby. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Oh, oh, te quiero. Dime.
¿Cómo estás, mami? Te quería preguntar, ¿cómo remix si estás pa' mí o estás para los demás?
Y mi amor, no pares, de ti siempre quiero más. La luna te la bajaré con estrellas en el mar. Yeah. Tú eres la chica que mueve el movimiento. Eso significa que tu cuerpo también. Me han contado que a ti te gusta lento, o sea el proceso, me imagino lo otro también. Cuando te va a ver, hace mucho fue que me disfruto. Quieres más que yo. La baby está para el amor, tanto miel de esa flor. Quiero más de ti, amor. Mi amor, no pares, de ti siempre quiero más. Tú eres más que ese pared y ese hermoso mirar. Mi amor, no pares, de ti siempre quiero más. La luna te la bajaré con estrellas en el mar. Ese vestido a ti te queda, pero espectacular. La forma de cómo me hablas pa' mí es tan peculiar. Para ser niños contigo sí me gustaría entrenar, porque haciéndolo contigo me siento fenomenal. Que eso fluya, que me enamoré, la culpa es tuya. Cuando me hablas eso a mí me arrulla. Por eso es que quiero más. Quieres más que yo. La baby está para el amor, tanto miel de esa flor. Quiero más de ti, amor. Mi amor, no pares, de ti siempre quiero más. Tú eres más que ese pared y ese hermoso mirar. Mi amor, no pares, de ti siempre quiero más. La luna te la bajaré con estrellas en el mar.
Cześć, witam cieplutko na moim kanale i zapraszam na drugi odcinek Wyzwania Pokoleń, gdzie ogrywamy już drugie pokolenie, czyli gramy już Harper, córką Jonathana. I jesteśmy teraz tutaj w tym studio fotograficznym. Tutaj będzie gabinet, ale na razie chyba tą panią wyprosimy, albo ją może tutaj zawołamy, żeby ona tu przyszła i nam zwolniła nasze biurko. Zawołamy ją może. My musimy tutaj... A, zrobić Simowi zdjęcie w stroju sportowym. Dobra, to zaraz będziemy robić zdjęcie. Na razie z naszą szefową jeszcze sobie tutaj porozmawiamy, żebyśmy mogli ją lepiej poznać. Może uda nam się z nią zaprzyjaźnić. Mogłaby być jedną z osób, która by była naszą przyjaciółką, chociaż nie wiem, czy z szefową będziemy mogli mieć takie dobre kontakty. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. <laughs> Jaka ona będzie. Plotki prosto z winorośli. Czy balony na niebie nie wyglądają romantycznie? Wow. Dobra. Luciana Lopez pokazuje oznaki osobowości mędrzec. Dobrze, porozmawiaj o temacie związanym z tą osobowością, aby wywrzeć pozytywne wrażenie. Myślę, że pójdziemy i zrobimy te zdjęcia, które musimy zrobić, bo chcemy troszkę zarobić pieniędzy. Zrób Simowi zdjęcie w stroju sportowym, więc my zadzwonimy, zatrudnimy modela. Sim, którego zatrudniła Harper, jest już w drodze. Okej, świetnie, dobra, przyszedł nam jakiś model randomowy i on musi być w stroju sportowym, a my tutaj aparatu nie mamy. Dobra, to my ustawimy nasz aparat na to, świetnie. Moglibyśmy go poprosić o to, żeby... Poproś o przebranie się, tak. Proszę pana, proszę się przebrać, bo my musimy tutaj panu cyknąć fotkę w stroju sportowym, więc jak najbardziej proszę. Okej. O Boże, jaki strój sportowy masz. Okej. Dobra, niezbyt fajny ten model, ale, ale nam bardziej chodzi tutaj o fotki, żeby zarobić. Dobrze, więc my musimy mu zrobić pięć fotek. Okej. I zrobimy mu pięć fotek. Dobra, dobra Harper, musisz się postarać, bo nie mamy wysoko tych umiejętności, więc yy, będę musiała tutaj troszkę zredukować te światła, bo są zbyt mocne. Tak więc na razie na początku my tutaj będziemy mm, próbować robić jakieś dobre zdjęcia. Na pewno na początku one będą brzydkie i złej jakości i światło złe i tak dalej. Może większe zrobimy? Okej, dobra, może zmień pozycję. Okej, jakoś tak. Taką pozycję jakąś, okej.
Może oddalimy troszkę. Tak jak mówię, na początku te zdjęcia będą pewnie brzydkie, ale mówię, za dużo światła jest i to tło z tyłu zmienię. Uzyskaj akceptację. Dobrze, kliknij zdjęcie i wybierz interakcję, wyślij zdjęcie do akceptacji klienta. Dobra, to my już to zrobimy teraz szybciutko. Tutaj są te zdjęcia. Dobrze. Super. Tak więc wysłaliśmy zdjęcia do publikacji. Będziemy czekać, aż te zdjęcia nam przyjdą. Harper postanowiła y, pojechać do schroniska i kup-, mm, zaadoptować po prostu jakiegoś zwierzaczka. Y, najchętniej y, chciałaby, żeby to był właśnie piesek. Dlatego myślę, że dzisiaj jak skończymy pracę, o, przyszła do nas y, Miranda porozmawiać z nami, więc zapytaj o pomysły na posiłek dla malucha.
Ah, Nopsa.
Nie, rozmawiaj o nowościach. Dobra, to my sobie tutaj porozmawiamy o nowościach, bo ona razem z nami tutaj w tym studio pracuje.
Gaba Gaba Pomeray Guad. Flebo.
Mm, okaż jej wdzięczność. Dobra, okaż jej wdzięczność. Mam nadzieję, że ona z nami się zaprzyjaźni. Pochwal się zdjęciami, poproś o przebranie się, rozmawiaj o blogach.
Yatorba Melboy?
Dobra, no to rozmawiaj o blogach modowych.
It's up, Sequinario.
Mm, co tu jeszcze możemy zrobić? E, rozmawiaj o trendach w modzie.
Radish.
Dobra.
Viva Desu.
I pochwal się zdjęciami może. Pochwal się zdjęciami.
Rezo Tharbo.
Ona w międzyczasie jak pisze, to rozmawia.
Gaba Pomeray Guad.
Fajnie to wygląda.
Flebo.
Myślę, że jedno zlecenie na dzień jest wystarczające, tym bardziej, że zanim dojdzie, zanim te zdjęcia przyjdą pocztą, to musi minąć dzień, jeżeli dobrze pamiętam. Ja sobie ogrywałam prywatnie też tą karierę fotografa i chyba kolejnego dnia z samego rana powinny się zdjęcia pojawić. Więc na razie my tutaj um, będziemy sobie siedzieć, a może jej zrobimy jakieś zdjęcia?
Wamba Boy Yambalala. Sharp Egalami.
Na razie ona sobie tutaj ćwiczy e, umiejętności literackie, tak więc na pewno będziemy tutaj też pamiętnik e, prowadzić.
Yanabi Baro.
Dyskutuj o filtrach fotograficznych.
Ibadesu.
Odniosę się jeszcze do scenki. Jak już widzieliście, Harper poznała kolejne dwie osoby. Jest to barman. Ojejku, co się, co się tutaj stało? Czemu jakieś minusy nam poszły? Poznała barmana i poznała Dantego. Dobra, myślę, że mamy już godzinę prawie czternastą. Myślę, że dzień pracy Harper powinien się już skończyć i będziemy jechać teraz. Harper postanowiła, tak jak już mówiłam wcześniej, postanowiła pojechać do, um, do schroniska i zaadoptować jakiegoś zwierzaczka. Tak więc jedziemy szybciutko teraz. Jesteśmy już przed schroniskiem i mamy nadzieję tutaj znaleźć jakiegoś zwierzaczka dla nas, bo ona się dosyć e, samotnie czuje. Gdzie tu są drzwi? Okej, zapukaj do drzwi. Ona się czuje bardzo samotnie w tym domu i ogólnie y, jak weszłam... Hej, podobno ty i Dariel Charm przyjaźnicie się. No nie, nie za bardzo, tatusiu. <laughs> Robiliśmy mu tylko zdjęcie.
Yy, dobra, okej, no to widzimy tutaj panią, która pracuje w schronisku. Myślę, że przyjdziemy do niej się przywitać. Tak więc chodź, kochana, rozmawiaj o blogach modowych. Nie, najpierw się przywitaj. Najpierw może przyjazne powitanie. Ona ma na imię Antonia Romero. No cześć, Antonia. Jak się masz? Ja chcę, żeby ona naszą przyjaciółką była. Zapytaj o ulubionego autora, pochwal jej strój może. Powiedz, jaki masz fajny, jakie masz fajne spodnie. <laughs> Entuzjazmuj się fotografią. Jak się masz? Spytaj się jej. O, tutaj jest jakiś jeden pieseczek. Hrabina. Boi się komputera. Tutaj pieseczki są. O, jakie fajne. Zaraz będziemy wybierać. Na razie sobie porozmawiamy jeszcze z panią, bo bardzo bym chciała ją poznać. Rozmawiaj o gotowaniu. Powiedz, już dwa razy gazówkę sobie przypaliłam <laughs> w moim domu. No i powiedz jej, w którym domu mieszkasz. No i z pewnością ona, no i z pewnością Antonia jej powie, wiesz co, no ja tutaj trochę znam informacji na temat tego domu, dosyć ciekawych i kiedyś moglibyśmy się spotkać, to bym ci poopowiadała. No i wtedy Harper jej na to powiedziała, że bardzo chętnie, bardzo chętnie bym czegoś się dowiedziała, tym bardziej, że ten dom jest jakiś pechowy, że same dziwne rzeczy się w nim dzieją, tak więc pochwal jej strój, powiedz, że same dziwne rzeczy się w tym domu dzieją i no jest dosyć dziwnie, więc ba- bardzo chętnie spotkałaby się właśnie z nią i porozmawiała na ten temat, skoro Antonia mieszka tutaj w Tartosie od, od urodzenia, tak więc to jest po prostu jej miasto, jej miasto rodzinne i ona tutaj wszystko wie o wszystkich, tak więc z pewnością chcielibyśmy bardzo z nią się spotkać i sobie na ten temat porozmawiać. Popraw jej humor i rozmawiaj o najnowszej książce. Czemu ty sobie usiadłaś na jej krzesło? Entuzjazmuj się ulubionymi filmami. Nie wiem, czemu Harper, ty jej zajęłaś miejsce, niezbyt to jest fajne. Zaraz będziemy wy- wybierać jakiegoś pieska stąd, bo to już pieski latają. Kogoś sobie wybierzemy. Zdobyte odczucie. Wiesz co? Wspaniale było spędzać czas z tobą. Będzie co wspominać i z pewnością czeka nas jeszcze wiele wspaniałych wspólnych chwil. Nie mam co do tego wątpliwości. Świetnie. Myślę, że na bank będziemy musieli się z nią spotkać. Może wyjdziemy sobie gdzieś razem do jakiegoś baru, na drinka, a z pewnością będziemy chcieli ją zaprosić do naszego klubu, który musimy założyć. Tak więc okaż jej podziw, powiedz naprawdę podziwiam cię i no, za to, że jaką masz pracę, bo ja kocham zwierzęta i no i po prostu świetnie, że tutaj pracujesz i że pomagasz tym zwierzaczkom, bo nawet nie wiem, czy to jest jej praca, czy ogólnie ona to robi jako wolontariuszka.
Entuzjazmuj się jeszcze ulubionymi filmami. Dzięki tobie mój dzień od razu jest lepszy. Sprawiasz, że się uśmiecham. Świetnie. Bardzo mnie to cieszy, Harper, bo chcę naprawdę, żebyś ty miała przyjaciół. A widzę, że skomplementuj osobowość. Widzę, że z Antonią z pewnością coś takiego będzie, skoro już tutaj są między wami jakieś przyjacielskie, fajne odczucia. Ja chcę Haskiego. Chodź tutaj, kochana, może i przyjazne powitanie. Nie, no ja już się zakochałam w tym Huskim, więc to chyba będzie nasz wybór. Chociaż tutaj te też są słodkie. Ja bym najchętniej wszystkie wzięła, ale <laughs> nie mamy miejsca tyle. Tego bym też wzięła. Ale chyba weźmiemy Huskiego. O, zaproponuj przyjaźń. Zobaczymy. Harper i Zefir są znajomymi. Dobra, poznaj go i pogłaszcz. Antonia wróciła do pracy, tam przy komputerze. Harper poznała następujące cechy y, Sima o imieniu Zefir. Przyjazny, świetnie. Świetnie, jesteś przyjazny. Y, Przytul go, pogłaszcz. O, jaki kochany, nie, no on będzie nasz, on będzie nasz, dobra, dobra, bierzemy Zefira. Wszystkich bym wzięła najchętniej. Ten piesek też jest fajny. O, ten jest fajny i ten jest fajny. Wszystkie są fajne. Tatuś do nas dzwoni, potrzebuje tu z tego niezdrowego jedzenia. Tatusiu, przecież my mieszkamy w Hiszpanii, nie będziemy z tobą wychodzić na żadne festiwale, ale z pewnością cię zaprosimy niedługo, ale jak ogarniemy troszkę chatę, bo na razie nam wstyd jest, że tak nas wyrolowali. Jonathan jej pomógł, zapłacił jej za ten dom, który ona kupiła, ale ona go znalazła tak na szybko i bo chciała cokolwiek tutaj w tej Tartosie, akurat znalazła to ogłoszenie i wybrała ten dom tak na szybko, widziała zdjęcie, piękne było, spodobał jej się ten dom i, i po prostu go wybrała. No ale jak się okazało, te zdjęcia były inne niż rzeczywistość, tak więc nie, nie było tego, czego ona się spodziewała. Natomiast Jonathan chciał jej doradzić, ale ona chciała jak najszybciej wyjechać, no i niezbyt te rady przyjęła sobie do serca. Taką pochopną decyzję podjęła, jeżeli chodzi o kupno tego domu. No i tak to teraz wygląda. Dlatego ona na razie jeszcze nie zaprasza, bo Jonathan, dla Jonathana to nie ma problemu. On e, wsiądzie sobie w samolot, e, kasę mają, tak więc nie ma tutaj żadnych finansowych problemów. E, kasę mają, mogliby zaraz wpaść do, do Harper i na pewno będą to robić często, ale Harper najpierw musi sobie ogarnąć dom. Najpierw musi ogarnąć dom, bo jej po prostu jest przed Jonathanem wstyd, że ona została tak oszukana i nie chce się po prostu do tego błędu przyznać i na razie, na razie jeszcze ich nie zaprasza. Naszego kochanego Zefira bierzemy. Nie będziemy mieli tutaj opcji dodaj do, do rodziny. Zrobimy to cheatem. Tak więc klikamy shiftem na naszego pieska i dodajemy do rodziny. Tak więc, kochany, jesteś nasz, będziesz teraz nasz. Jeszcze cię pochwalimy i myślę, że jedziemy do domu, bo mamy godzinę osiemnastą, musimy ci jeszcze kupić jakąś miseczkę. Daryl do nas dzwoni, potem od ciebie, do ciebie, potem Daryl zadzwonimy do ciebie. Musimy kupić naszemu pieskowi miskę.
I z pewnością kolejnego dnia będziemy chcieli też wyjść z naszą Antonią, ponieważ ona do studia fotograficznego nie zawsze, nie codziennie musi jeździć. Ona tam jeździ, gdy ma zlecenia. Na razie musimy jeszcze poczekać, aż nam dojdą te fotki. Dobra, więc jedziemy do domku. Jesteśmy już przed domkiem, tak więc kochany, musimy Cię poprosić o załatwienie, zanim Ty do naszego domku wejdziesz, bo tutaj my z, tą, z tym wyzwaniem przeklęty, nie wiadomo co tutaj się stanie, kto wie. O, przed samym domem, świetnie. E, dobra, i Ty też mogłabyś e, pójść do toalety, bo widzę, że potrzebujesz, tak więc skorzystaj. Musimy ogarnąć jakąś miskę dla naszego pieska. Będziemy go powolutku, gdzie on idzie. A, jeszcze kupę nam tutaj zrobił. Dobra, no widzisz, tutaj będziesz miał dużo miejsca. Nie będziesz już siedział w klatce. No on sobie tutaj teraz poznaje, yy, poznaje miejsce. Tutaj będzie miał naprawdę fajnie. Mamy wodę, mamy, mamy wolność, nie, Zefir? Tak więc świetnie tutaj będzie się czuł, miejmy nadzieję. Do domu możesz jak najbardziej wejść, jeśli boisz się tutaj deszczu. Okej, idzie do nas, świetnie. Gdzie ty jesteś, kochana? Czy ty yy, skorzystałaś? Dobra, więc umyj ręce. A, nie skorzystałaś, stałaś i się patrzyłaś na, ten, na tą toaletę, więc idź i skorzystaj. Ale myślę, że zrobimy sobie może jakąś sałatkę, weźmiemy prysznic i pójdziemy spać. Kupimy jeszcze miseczkę naszemu pieskowi, a kolejnego dnia bardzo chętnie z Antonią wyjdziemy i porozmawiamy sobie z nią. Zobaczymy, ojejku, nie, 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 czemu tak robisz? A nie, to dobrze, to nie, to nie są przynajmniej jego, dobrze, to nie jest jego mocz. Okej, kochana, chodź tutaj i posprzątasz to. Kupiłam naszemu pieskowi tutaj miskę, wypełnimy ją i zawołamy go na jedzonko. I kupiliśmy też wannę i weź, y, zawołaj Zefirka, niech on sobie zje, a potem go jeszcze wykąpiemy. Na razie nie przywiązujemy się jeszcze do tego wystroju, bo oczywiście tak nie będzie, tutaj będzie zmieniane wszystko, tak więc wanna na razie jest tylko po to, żeby móc kąpać Zefira, bo widać, że będzie się dosyć często brudził i kochana, myślę, że weźmiemy tą kupę, zanim nam tutaj wyrośnie jakaś roślinka, której nie chcemy, tak więc idź podnieś to. Oczywiście deszcz pada, jak my byśmy chcieli sobie wyjść, może jakiegoś e, coś słodkiego kupić, to chyba raczej tego nie zrobimy. E, dobra, kochana, chodź tutaj. A czemu tą kupę do swojego wyposażenia schowałaś? Ja chciałam, żebyś to wyrzuciła. Oh. Dobra, weź to wyrzuć, okej. Okej, i pójdziemy wykąpać naszego Zefira. Po tym, jak go wykąpiemy, to myślę, że pójdziemy sobie spać. I y, kolejnego dnia bardzo z, z miłą chęcią wyjdziemy sobie z Antonią gdzieś. Może pójdziemy sobie do restauracji, albo pójdziemy sobie jakiegoś eklerka pysznego kupić, bo eklerki są naprawdę smaczne i ona i Harper ogólnie uwielbia słodycze, uwielbia desery, więc myślę, że Będzie jak najbardziej zadowolona. Okej. Naszego nowego przyjaciela. A czemu nam tutaj światło zgasło? Co się stało? Czyżby nam prąd zabrali? Nie no, o co tutaj chodzi? Czemu, czemu? My tu światła nie mamy. O kurczę. Już się wystraszyłam, że nie zapłaciliśmy rachunków albo coś. siedemset czterdzieści jeden. Boże, ta wanna taka droga była? Mieliśmy dopiero dwa tysiące, a teraz mamy siedemset czterdzieści jeden. Okej, jeszcze będziemy, będziemy musieli tutaj do-, dodać jakąś lampkę do tej łazienki, bo widać, że my tutaj światła nie mamy. Ogólnie to ten właściciel niezły oszust jest, bo nieźle nas tutaj wyrolował. Podał nam całkiem inne zdjęcia. Dobra, weźmiemy tą. Ona nie jest aż taka, ale ona jest wielka. Weźmiemy tą mniejszą, okej. No i Harper próbowała oczywiście go skontaktować się z nim i... No i oczywiście telefon <laughs> nie działa, numer jest niedostępny i nie działa. Tak więc ona będzie próbowała nadal się z nim skontaktować, bo będzie chciała po prostu, e, zwrotu części pieniędzy za to, że dom nie wygląda tak, jak ona chciała. Wyprowadź go, no, idź pobiegaj, dawaj. Bo ona też potrzebuje troszkę sportu, ona potrzebuje, ona uwielbia sport ogólnie. E, teraz jak nie tańczy, to chociaż będzie biegała. Mamy pieska, więc będzie nam to lepiej wychodziło. Nie będziemy samotnie biegać. Może sobie jakiś deser kupimy? A nie, bo do osiemnastej tylko. No kurczę. Okej, już dosyć późno się robi. Myślę, że zaraz będziemy szli spać. Żeby po prostu, żeby odpocząć, bo kolejnego dnia na pewno będziemy chcieli Antonię. Albo zaprosimy ją do nas, albo razem z nią gdzieś wyjdziemy. No i co, piesek, jesteś zadowolony? Dobra, myślę, że będziemy wracać do domu. Dawaj, kochana. Biegniemy już do domu. Myślę, że starczy tego biegania. I będzie trzeba też, myślę, że Harper na pewno będzie chciała się też napi- zapisać na siłownię tutaj. Na, na razie nie będziemy ryzykować, nie będziemy, nie będziemy nic gotować chyba, chyba że zrobimy sobie sałatkę, bo pewnie znowu będzie um, pożar. Podaj kolację. Sałatka ogrodowa. To będziemy od razu na diecie. Dopóki nie ściągniemy tego wyzwania parcela przeklęta, bo inaczej będziemy mieli chyba ciągle tutaj pożary. Więc na razie będziemy jeść sałatki albo będziemy zamawiać coś. Będziemy coś zamawiać, będziemy jeść sałatki, to będziemy szykować posiłki, o Boże, do których nie są potrzebne, nie jest potrzebne używanie gazówki, bo nie stać nas, żeby codziennie, kilka razy dziennie, kurczę, wymieniać tą gazówkę, bo ona kosztuje dosyć sporo. Zjemy sobie, no i będziemy szli spać, bo w sumie jesteśmy ogarnięci. Jeszcze sobie weźmiemy prysznic, albo z samego rana to zrobimy i będziemy szli spać. I my będziemy się widzieć z samego ranka. Tutaj już mamy materac, jak zauważyliście. Tego materaca w drugim pokoju Harper się pozbyła i, yy, i kupiła jakiś materac zwykły, najzwyklejszy, tak więc chodź.
I kładziemy się spać.
Mamy już, może będzie...
Mamy już siódmą rano. Harper się wyspała, wstała sobie. E, idziemy szybciutko skorzystać, sikamy po mistrzowsku. Weźmiemy sobie prysznic. My tutaj, a jest tutaj też prysznic, a więc spokojnie będziemy mogli sobie tutaj też wziąć prysznic. A gdzie ty idziesz? O Boże, nie mów. Nie wiem, tutaj ten zlew chyba nie działa, bo ona chodzi umyć ręce na dół. To wiesz co? Wiesz co? Zrobimy tak. Skoro yy, postanowiłaś ręce umyć tutaj, no to umyj już te ręce, kobieto, wracaj. Nie idź na górę. Boże. Słuchaj mnie chociaż raz, Harper. <laughs> Umyj te ręce tutaj. W każdym bądź razie na pewno Harper jest też zaintrygowana tym, co Antonia powiedziała o jej domu, że chciałaby jej kiedyś opowiedzieć historię tego domu, więc na razie aż tak dobrze jeszcze jej nie znamy. Poczekamy, kiedy ona będzie chciała nam to powiedzieć. Okej, co tutaj? E, może jakiegoś kwiata kupimy? Targuj się. Zasadzimy sobie kwiaty na ogrodzie. Chciałabym chyba zasadzić kwiaty na ogrodzie. Weźmiemy sobie może... Ojejku, ale to jest drogie. Właśnie ostatnio nie kupiliśmy z tego względu, że to drogie było. Dzwonek jest tani. My na razie sobie tutaj usiądziemy i zadzwonimy. Miejmy nadzieję, że ona teraz nie pracuje, że ma chwilkę wolnego. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Tylko ciekawe, czy ona przyjdzie do domu, czy ona przyjdzie tutaj do nas. O, pojawiła się tutaj. Dobra, więc wiesz co? Zrobimy tak. Dodamy cię do grupy, bo tak to właśnie wygląda. Ona przyszła do naszego domu, więc dodaj do grupy. Chodź tutaj, usiądź razem. Dobra, gdzie jest, gdzie jest nasza koleżanka? Idzie do nas czy nie? No z naszego domu dobiec to trochę, trochę czasu i to pewnie zajmie. <laughs> Jest. No cześć, a co ty taka smutna jesteś? Weź może... Rozmawiaj o stylach tańca. Chodź tutaj, nie uciekaj, nie uciekaj, kochana. Spytaj się, jak się ma i weź może... O, histeryczna jest. Ale u mnie simy nie umrą z takich powodów, że są histeryczni, bo mam to zaznaczone w M C Commandzie, bo nie cierpię tego, nie cierpię tego, że sim może umrzeć, bo się śmieje. Antonia, kochana, skomplementujemy twoją osobowość. O, gdzie ty jesteś? Gdzie ty? Antonia! Gdzie ty uciekasz? Chodź tutaj do nas. Chcemy z tobą się zaprzyjaźnić. Usiądźmy sobie tutaj razem. Nie wiem, gdzie ty biegniesz, dziewczyno. Uciekasz od nas, a my chcemy z tobą się dzisiaj zaprzyjaźnić. A czemu ty sobie usiadłaś tutaj, a nie koło nas? Będziemy w taki sposób rozmawiać? Entuzjazmuj się zainteresowaniami. Poszła sobie do chłopczyka rozmawiać. A nas olała. Antonia! Opowiedz dowcip o kaczkach. Nie uciekaj nam! Antonia, czemu ona nam cały czas ucieka? Dziewczyno! Dobra, no to teraz z zabawnych opowiedz ten dowcip o kaczkach. <laughs> No. Świetne dowcipy znamy. Biedna Harper. Dobra, to weź jeszcze opowiedz śmieszną historię. Chcemy ją rozś- rozśmieszyć, żeby nie była znudzona. Okej, jest bardzo pewna siebie, super. Osią- osiągnęłyśmy nawet drugi poziom umiejętności komediowych, super. Co byśmy mogły powiedzieć jeszcze z przyjaznych tutaj? No i znowu nam ucieka. Okaż jej podziw. No i ucieka nam dziewczyna, cały czas nam ucieka. Chodź tutaj do nas, stań tutaj razem. No, chodź tutaj na plażę, posiedzimy, spędzimy sobie dzień razem. Nie wiem, czemu ona od nas cały czas ucieka. <laughs> Antonia, czy ty nas nie lubisz? Zostań z nami. Miałaś nam pokazać miasto, miałaś nam, e, miałaś nam opowiedzieć coś o naszym domu, a ty cały czas uciekasz. Ale Dante, nie wiem, czy zauważyliście w scence, on jest taki troszkę samotnik, co małomówny. Mówi tylko konkrety. Jeżeli już chce coś powiedzieć, to konkretne rzeczy. Za wiele nie gada. Nie jest bardzo rozmowny, a więc wątpię, żeby on tutaj dzwonił do Harper w jakimś tam celu. Tym bardziej, że on stroni trochę od ludzi. Taki, taki typ dziwny z niego jest. Zobaczymy czemu. Zobaczymy czemu, bo Harper na pewno będzie poznawała lepiej Alejandro i na pewno będzie poznawała lepiej również Dantego. Bardzo dobrze nam idzie przyjaźń, ale nie wiem, czy ogarniemy wszystko do końca dzisiaj. Chyba zbyt długo by to trwało, żeby ogarnąć do końca. Ale dziewczyny, może się poopalacie albo pójdziecie sobie razem się kąpać. Musimy zarobić troszkę pieniędzy, żeby chociaż ogarnąć jadalnię i kuchnię. To wtedy mogłybyśmy, mogłaby, mogłaby Harper też zaprosić Antonię do siebie, do domu ewentualnie na jak, jakiś obiad. Ale nie, nie możemy jej zaprosić, bo jeszcze spalimy. Spalimy naszą przyjaciółkę razem z naszą gazówką. A więc na razie chyba nie będziemy jej zapraszać. O, pogadajcie sobie jeszcze tutaj, skoro ona do nas idzie, ochlap ją i jeszcze tutaj z przyjaznych. Dziel się wskazówkami dla towarzyskich simów. Dobra, tylko że ona towarzyską nie jest. Nie wiem, co za wskazówki chcesz tutaj dawać. Ty dopiero masz się stać. Dobra, dyskutuj na temat niedawno obejrzanych filmów. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam już teraz cieplutko na kolejne odcinki. A teraz już będę się z Wami żegnać i do następnego. Pa, pa, cześć!